Tomasz Dasuj, witam Państwa. Zapraszam na magazyn kolejowy Kolejwizja. dwudziestego piątego czerwca tego roku na ekrany niemieckich kin wszedł film zatytułowany Die Liebe seines Lebens, w dosłownym tłumaczeniu Miłość swojego życia. Film ten na polskich ekranach kinowych gościł już w ubiegłym roku pod nieco innym tytułem Droga do zapomnienia. Ale treść filmu najlepiej oddaje chyba angielski tytuł The Railway Man. Dosłownie można by powiedzieć kolejowy człowiek, czy też człowiek kolei. Przedstawia on biografię pewnego szkockiego inżyniera, który całe swoje życie poświęcił budowie linii kolejowych. Próbę życia przeszedł podczas drugiej wojny światowej, kiedy jako japoński więzień wojenny zmuszony był do budowania w morderczych warunkach linii kolejowej z Birmy do Tajlandii. Dziś zajmiemy się tym filmem. Zapraszam. Jak przystaje na film o kolejarzu The Railway Man, rozpoczyna się sceną w przedziale kolejowym. Na pokładzie pociągu jadącego do Szkocji inżynier budowy kolei Eric Lomax spotyka graną przez Nicole Kidman pielęgniarkę Patty. Bez przerwy wpatrzony w rozkłady jazdy, nieśmiały Eric jest zafascynowany młodą kobietą. W końcu zakochuje się. Ale szybko po ślubie Patty odkrywa, że męża prześladują koszmary z przeszłości, kiedy był jeńcem wojennym. Druga wojna światowa niby dawno się skończyła, ale Erika wciąż dręczą wspomnienia z tamtych lat.
An awful lot of screenwriting, you get a generic hero of one sort or another.
W wielu filmach występują bohaterowie od samego początku.
There's nothing generic here. This was somebody who felt completely unique to this story.
W tej postaci nie ma jednak czegoś takiego. To jest ktoś, kto zupełnie nieprzygotowany wpadł w życiowy dramat.
And whether it's his obsession with railway timetables and trains, uh, or, or his um, extraordinarily um, intense um,
Czy to jest jego obsesja związana z kolejowymi rozkładami jazdy i pociągami, czy też nadzwyczaj intensywne cechy żołnierza, lojalność, poświęcenie w imię honoru. To jest kombinacja tworząca dynamiczną osobowość, która przyciąga uwagę.
soldier's qualities, if you like, uh, loyalty.
Od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w ciągu zaledwie szesnastu miesięcy powstała linia kolejowa o długości ponad czterystu kilometrów, łącząca Tajlandię z Birmą. Film The Railway Man opowiada o prawdziwych przeżyciach szkockiego inżyniera, który wraz ze współwięźniami zmuszony był uczestniczyć w tym projekcie japońskiej armii. Z zatrudnionych trzystu tysięcy jeńców oraz przymusowych robotników co trzeci zmarł z wycieńczenia. Dlatego potocznie o tej linii mówi się kolej śmierci.
And cut!
When I read the script,
Kiedy czytałem scenariusz, byłem zdziwiony i zaszokowany.
I surprised and shocked because um, I heard about the Death Railway before, but um,
Co prawda słyszałem już wcześniej o kolei śmierci, ale nie miałem o tym pojęcia, co się tak tam naprawdę wydarzyło. Japoński system edukacji jest dziwny pod tym względem, w szczególności dla mojego pokolenia.
I didn't know what exactly happened.
Nie miałem żadnej szansy dowiedzieć się, co tam tak naprawdę się działo.
Education very strange, especially for our generation.
Zacząłem więc sam szukać faktów. Ta historia mnie naprawdę zaszokowała.
Uh, I had no chance to uh, learn what happened.
Poczułem misję, że jako japoński aktor powinienem opowiedzieć tę historię całemu światu. Ze względu na karbidowe nocne oświetlenie, miejsce to nazwano Hellfire Pass, czyli przełęcz piekielnego ognia. Film kręcono w oryginalnym miejscu. Pokazano, jak więźniowie własnymi rękami musieli drążyć w skałach przełęcz dla kolei. Ale Railway Man to również film o wybaczaniu oraz bezwarunkowej miłości żony do męża, pomagającej mu pozbyć się koszmarów z przeszłości. Bardzo pomocny dla aktorów był osobisty kontakt z małżeństwem, którego życie przedstawiali.
Towards the end of the meeting, she said to us, be careful, because when you go back, when you go to Thailand and when you go to Hellfire Pass, the power of the place is, um, it's just, there's something there, and it's very, very, um, you can feel the, um, the darkness, and you, and you feel it, and it stays with you.
Na zakończenie spotkania Patty powiedziała nam: bądźcie ostrożni, jak pojedziecie do Tajlandii, do Hellfire Pass. Siła tego miejsca jest przygnębiająca. Tam jest coś takiego, że całym sobą czujesz ciemność. To zostaje w tobie. Dodała, kiedy tam stałam i rozmyślałam, jakie ludzkie tragedie wydarzyły się w tym miejscu, płakałam.
And she said the minute she really sort of stood there and absorbed it, she just wept, and she couldn't stop weeping, and Eric kind of held her.
Nie mogłam przestać, więc Eric trzymał ją w ramionach. Takiej sceny nie mieliśmy w scenariuszu.
And in the script, um, we didn't have that. And I just said, I want to make sure we have, um, that moment where she just takes in, um, what is, what has happened here, and the things, the, the deaths and the, um, the, the terrible crimes against humanity that, that occurred in this place.
Powiedziałam więc, chcę mieć pewność, że pokażemy ten wzruszający moment, co tam zaszło. Kiedy Patty myśli o tych wszystkich, co zginęli, te okrutne zbrodnie przeciwko ludzkości związane z tym miejscem. Patty mówiła, że płakała nie tylko dla męża, ale za wszystkich tych chłopców. Dla mnie to było bardzo prawdziwe i bardzo wzruszające.
And she said she was crying not just for him, but for all of the boys there, which, um, which I thought was very, very real and very moving.
Bardzo zaintrygował nas film The Railway Man. Jak tak naprawdę wyglądała budowa tej linii kolejowej? Znaleźliśmy ciekawe historyczne nagrania oraz świadectwa osób, które bezpośrednio uczestniczyły przy budowie tej linii. W archiwach brytyjskiego Imperial War Museum, po polsku Imperialnego Muzeum Wojny, zachowały się ciekawe szpule z krótkometrażowymi filmami nagranymi przez Brytyjczyków bezpośrednio po zakończeniu drugiej wojny światowej. Nagrania te pokazują sam początek kolei śmierci w birmińskim Tainbyu Zajacie. Widzimy wyzwoloną przez aliantów grupę obywateli ościennych azjatyckich krajów, którzy przez japońską armię byli zmuszani do niewolniczej pracy przy budowie kolei.
Alianccy oficerowie studiują mapę kolei. Gdzie tylko to możliwe, ogradzają teren, stawiają krzyże oraz napisy. Allied P O W Cemetery, czyli cmentarz aliantów, jeńców wojennych. Ofiary po stronie zachodnich aliantów przeważnie były znane z imienia i nazwiska. Azjatyccy niewolnicy niestety nie, bowiem dowództwo japońskiej armii w obliczu przegranej wojny spaliło wszystkie dokumenty. Dla nich nie powstał też żaden cmentarz. Zginęli bezimiennie. Ale i tak większość ofiar budowy tej morderczej linii kolejowej nie pochowano na żadnym cmentarzu. Japończycy pozostawiali ciała po prostu tam, gdzie zginęli, w dżungli. Cała ta linia w głównej mierze powstała w wyniku ciężkiej fizycznej pracy prostymi narzędziami, kilofem, siekierą, łopatami oraz stworzonymi z metalowego złomu gwoździami. Kto nie pracował wystarczająco szybko, był bity. Kto próbował uciec, stracony. Jak taka klęska cywilizacyjna była możliwa? Czemu to służyło? Jak żyć z tymi doświadczeniami oraz jak zapobiec ich powtórzeniu? Pytania te nurtują tak samo historyków, jak i uczestników budowy tej trasy kolejowej. piątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Singapur poddał się cesarskiej armii japońskiej. Niewyobrażalne stało się faktem. Ostatni bastion brytyjskiego imperium został utracony. Zwycięska armia japońska celebruje swój sukces huczną paradą w obliczu osiemdziesięciu pięciu tysięcy wziętych do niewoli żołnierzy brytyjskich i australijskich. Większość tych więźniów będzie zmuszona do udziału w budowie kolei śmierci w oddalonej o dwa tysiące kilometrów na północ Tajlandii. Kilka miesięcy po nagraniu tych ujęć Japonia władała terenami zamieszkałymi przez czterysta pięćdziesiąt milionów ludzi w dotychczasowych koloniach Francji, Wielkiej Brytanii, Holandii, Austrii oraz Ameryki. Koalicjanci Japonii w Europie, Adolf Hitler oraz Benito Mussolini, triumfowali.
Zwycięstwo Japonii przeważnie osłabiało siłę zachodnich aliantów na frontach w Europie. Japońska polityka ekspansji terytorialnej osiągnęła apogeum w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Zaczęła się jednak już na początku lat trzydziestych ubiegłego wieku, kiedy wojsko uzyskiwało coraz większy wpływ na rząd, prowadząc do prześladowania oponentów oraz do cenzury mediów. Pod hasłem Azja Azjatom Japonia propagowała usamodzielnienie regionu Pacyfiku od europejskich kolonizatorów. W rzeczywistości chodziło o powstanie nowej hegemonii japońskiej w celu wyjścia z kryzysu własnej gospodarki poprzez utorowanie siłą drogi do surowców oraz rynków krajów ościennych. Do zwycięstwa na Pacyfiku doszło tak błyskawicznie, że Japonia stanęła przed poważnym logistycznym dylematem. Chiny podczas wojny z Japonią dostały drogą morską wsparcie zachodnich aliantów i dalsze na lądzie poprzez Indię. Należało udaremnić te transporty, co oznaczało, że po okupacji Birmy teraz należało zaatakować także Indię. Tylko jak mają wydostać się z Birmy znaczące oddziały wojskowe, w dodatku mając zabezpieczony stały dopływ sprzętu oraz paliwa? Droga morska odpadała, bowiem tam swoją armię utrzymywała wspierana przez łodzie podwodne brytyjska marynarka wojenna. Jedynym sposobem była budowa linii kolejowej o prześwicie toru tysiąca milimetrów, która połączyłaby Tajlandię i Birmę. Kiedyś brytyjscy inżynierowie obliczyli, że taka budowa trwałaby przynajmniej pięć lat, a w warunkach wojny? Tereny przewidziane na budowę kolei charakteryzowały duże różnice wysokości terenu. Były zalesione, przecinane wieloma rzekami. Pracę powierzono wybitnemu inżynierowi Yoshihito Futamatsu.
あの時は入江参謀だったかな、あ行ったんです。えー、ずっと踏破しましてね、えー、ターカン近くまで行ったんですね。でその結果ですね、これはとってもじゃないが鉄道、えー、ご年代いちねんではできないという判定をして帰ってきたわけですね。でそれにもかかわらずですね、あの南東総軍にはまあとにかく始めようじゃないかって言って工事を始めたわけです。
Te zdjęcia są dowodem gigantycznego ludzkiego wysiłku. Ich autorem jest były wojskowy fotograf Shinjiro Izumi.
であれがあの結局戦場の架ける橋、映画のね、あのテーマと舞台になったわけでしょ。で結局あれ日本軍がなんかようかかけなくて、その連合軍がかけたような話になってるけど、まあそれはもうとんでもない話でね、それはもう日本のね国鉄技術がね、もうその点はもう二松さんあれもう専門、うん、あらもうほとんど二松さんがあの指揮してあれやったんじゃないかな。
Tak, to prawda. Tylko za jaką cenę wykonywano te prace?
มาทั้งกี่ปานก็ไม่รู้
มาจากสิงคโปร์กี่คน
ฉันนะมาแค่คนเดียวมาไล่สี่สิบคนคนตั้งเยอะๆเต็มละเต็มรถคันนะอยู่ที่สี่สิบคนนั่นนะอยู่ด้วยกันอยู่มุมนึงทำงานอังกฤษบ้านละคนหนึ่งคนหนึ่งญี่ปุ่นเกณฑ์มาไม่มาก็ญี่ปุ่นตัดคอ
போங்க நான் அடித்தேன் அதில் இவ்வளோ நீளம் நாக்கு தொங்குது. அவன் டப்பு டப்புன்னு இழுத்தா முடிஞ்சு போச்சு, தூக்கி போடு. அப்போ தான் பார்த்தா மனுஷனுக்கு நாக்கு இவ்வளோ நீளம் இருக்குன்னு.
問題があって、問題っていうのもその集める時ですね、強制的にですね、徴用、徴用したんですね。あの軍船が引かれてますが、各市町村の村長にですね、えー、君んとこはじゅうにん出せとかにじゅうにん出せとかいうことを強制してですね、それ強制的に集めた気配が濃厚にあるんですね。それが入ってる。それでマレーやその何の方はですね、インドネシアの方はですね、金で釣ったんですね。お金がもっと儲かるから来い来いと言って、まあ、集めてきた気配がありましてね。それでマレーも面白いんですが、マレー人もそうだけど、インド人なんか家族連れで来てましたね。子供まで入って。
Żaden z pracujących przy budowie tej linii kolejowej nigdy nie dostał żadnej zapłaty. Często nie byli nawet wystarczająco najedzeni. Mimo tego Tajlandia współpracowała z Japonią, próbując zachować w ten sposób chociaż względną niepodległość. Birma natomiast została pod okupacją. Od Japonii współudział w rządzeniu przyjęła koalicja birmańskiego ruchu niepodległościowego walcząca już wcześniej z kolonizatorami. W zamian na początku wspierali projekt budowy, delegując tam brygady swoich wolontariuszy. Wzięcie do niewoli przez japońską armię dziesiątek tysięcy Birmańczyków oraz aroganckie zachowanie japońskich przedstawicieli szybko zmieniło jednak postawę birmańskiego ruchu oporu. Zaczął nawoływać do partyzanckiej walki z okupantem. Głową oporu był Aung San, ojciec dzisiejszej noblistki Aung San Suu Kyi, przewodniczącej obecnej opozycji w jej kraju. Ciężkie warunki życia zachodnich jeńców wojennych nie odbiegały wiele od tych wziętych do niewoli Azjatów. Ćwiczenia sportowe odbywały się tylko po to, żeby utrzymywać sprawność fizyczną więźniów przydatnych do ciężkiej roboty. Dlaczego japońscy oficerowie tak nieludzko traktowali więźniów i pracowników? Spróbujmy wyjaśnić.
するとね、もう何もできないから、これはもう真っ先に貫通をしてくれという命令を受けて、それが今言ったように大体ひゃくごじゅうにちぐらいの余裕を持って、えー、貫通しろと初めからこう。
Porucznik Teramoto wspomina, że tylko po stronie samej Tajlandii wzdłuż zaplanowanej trasy kolejowej japońska armia stworzyła około stu obozów pracy. W Birmie doszło kolejnych trzydzieści.
これがね、大集団になった時の恐ろしさ。その恐ろしさっていうのはまた強力なもんだからね、それがあの鉄道を完成せしめた、まあ曲がりなりにもね、完成せしめた一つの大きなね、あの、あのあれだと思うんです。
They used a certain number of charges to blow the rock. And one of their games was occasionally they would fire a charge without telling anybody. So some people got very badly injured with flying sharp rock. I mean, why? You know, what's the sense of all this really?
ですから捕虜っていうのはね、あの当時私はまあ特にそう思わなかったけどもね、みんなはですね、降参してきた人間なんだから、卑怯なやつなんだと考えた兵隊さんは。日本人は降参することが絶対ないんだと。降参するのは死ねと言われてるんだから、生きてですね、のめのめと生き恥を探してるのはこれは卑怯なやつだというふうに見てたわけですね。だからあの捕虜に対する日本兵のですね、あの見方はですね、とにかく一つランクの下な人間だという見方。
Nieludzkiego traktowania doświadczali także sami oficerowie pułków kolejowych japońskiej armii, wspomina oficer Mikio Kinoshita.
定めであって、兵役の義務で行かなくてはいけない務めであったから行きました。いや、なれません。大変つらかったです。一時、あの、私の戦友もおりましたけども、おい、死のかいう人も出てきておりました。訓練の厳しさに耐えかねて、はい。
Budowa kolei trwała na każdym zaznaczonym odcinku równolegle. Jeżeli było to możliwe, transport materiałów i ludzi odbywał się rzeką Kwai, wzdłuż której trasa kolejowa została zaplanowana. Ale przez trzy miesiące w roku w Tajlandii panuje pora deszczowa, łącznie z wylewaniem brzegów rzeki. Wtedy warunki pracy były naprawdę mordercze.
そうですね、スコールですか。うーん。大雨が降ってですね、あの、橋梁が。
I forget how long, but uh, two or three months, it was monsoon. For the first uh, quite a few weeks at this camp, where it had no roofs, we just uh, ate, worked, slept under the rain.
犠牲というよりも、そういう犠牲なんてのは考えないで、また犠牲が発生すると、その、そういうことは考えが浮かばなかったんだ。
Przymusowi robotnicy zbudowali aż sześćset osiemdziesiąt osiem mostów. Na pięćdziesiątym kilometrze trasy przy mieście Kanchanaburi powstał słynny z filmu most na rzece Kwai, najpierw drewniany, potem stalowo-betonowy. Po wojnie został odbudowany, ma długość trzystu dwudziestu czterech metrów. Na sto czterdziestym siódmym kilometrze trasę przecina wspomniany już Hellfire Pass, czyli przełęcz Piekielny Ogień. Trasa musiała być doprowadzona do tego położonego dwieście metrów nad rzeką miejsca, bo bezpośrednio na wschodnim brzegu rzeki wznosiły się skały. Nie było więc sposobu ułożyć tam torów. Do trudnych warunków pracy należy dodać brak obuwia dla robotników oraz choroby, między innymi cholera. W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku prace zostały zakończone. Do końcowej stacji w Birmie przyjechał pierwszy japoński parowóz serii J pięćdziesiąt sześć, jedynej serii obsługującej później tę linię. Sukces został hucznie uczczony.
いや、もう感無量ですね。うん。やっと開通したということです。
Dla alianckich więźniów praca przymusowa na tym się jednak nie kończyła. trzydzieści tysięcy z nich pozostało w obozach do obsługi parowozów oraz do utrzymywania trasy kolejowej. Inna część została odesłana do Japonii jako tania siła robocza. Japończycy długo nie cieszyli się ze swojej kolei. Jeszcze w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Amerykanie dokonali szeregu nalotów na kolejowe mosty. Byli skuteczni, bo zastosowali najnowszy wynalazek – zdalnie sterowane bomby typu E I S A z kamerą pokazującą obsłudze na pokładzie samolotu lot pocisku do celu. Jednym z pilotów podczas ataku na most numer dwieście siedemdziesiąt siedem, czyli most na rzece Kwai, był Frank Nelson. Jadące przez dżunglę pociągi trudno było zaatakować. Jeździły przeważnie nocą. Wagony były zakamuflowane szpiczastymi zadaszeniami, podobnymi do wiejskich chat. Z tego powodu amerykańscy piloci żartobliwie nazywali te pociągi ruchomymi wioskami. Natomiast solidnie zbudowany most na rzece Kwai był celem strategicznym. Ze względu na wagę i gabaryty zastosowanej do bomb typu E I S A elektroniki, siła ich detonacji była słabsza. Z tego powodu Frank Nelson oraz jego koledzy zdecydowali się zaatakować betonowe przyczółki mostu na rzece Kwai z niskiego pułapu, dwoma falami na różnych poziomach, używając silniejszych bomb konwencjonalnych.
February thirteenth, nineteen forty-five, mission number seventeen. Our biggest day, Bridge two seven seven, Kanchanaburi, Thailand. Four by one thousand pound bombs, low level, ship number fifty-three.
Four direct hits knocked out center pier and two spans. Only once to hit the bridge series. There's concrete and steel everywhere, you know. <laughs> War is war. You would destroy buildings, you'll destroy anything, you'll kill people, and, and that's great if they're the enemy. But you hate to hate to be a, a destroyer.
czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Japonia poddała się. Dla jeńców wojennych oraz azjatyckich niewolników kapitulacja Japonii oznaczała wyzwolenie z piekła. Kto przeżył, wyglądał podobnie do ocalałych w nazistowskich obozach zagłady. Wyzwolonych z obozów transportowano koleją, ciężarówkami oraz statkami. Ale nikt nie martwił się, jak przymusowi robotnicy z Azji mieli wrócić do ich oddalonych o tysiące kilometrów domów. Niektórym powrót zajął aż cztery lata. W obrębie stu kilometrów od granicy birmańsko-tajskiej szyny kolejowe zostały zdemontowane. Obecnie była kolej śmierci kończy się na sto trzydziestym kilometrze w tajskiej miejscowości Nam Tok, niedaleko przełęczy Hellfire Pass. W tamtym miejscu oraz przy moście na rzece Kwai powstały muzea upamiętniające budowę kolei oraz jej ofiary.
そういうふうに教育されて、教育がだから恐ろしいよね。うん、だからもう、何かな、犬を教育するようなものかな。ね、動物を教育すると同じようにもういずになっちゃうの。当時はそんなことを考えるとかの余裕はなかったから。そんなふうに教育されたから。
Zbrodnie można wybaczyć, ale nie zapomnieć. I to jest właściwie morał płynący z filmu The Railway Man. Warto więc go zobaczyć, żeby wydarzenia z tamtych lat nie uległy zapomnieniu. To dziś wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w Kolejwizji. Dziękuję za uwagę. Bądźcie z nami w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.